Wierzcie lub nie, ale przez długi czas sądziłem, że Ghost in the Shell był tylko jednym pojedynczym filmem, który nie dostał sequela zapewne dlatego, że inni twórcy mogli bać się, że nie dadzą rady przebić oryginału. Sądziłem, że jest to po prostu jeden powszechnie chwalony film i tyle, ale okazuje się, że byłem w błędzie, gdyż nie tylko pierwszy film dostał sequel, ale zrodził on całą masę innych tworów związanych z tym uniwersum. Ba, doczekaliśmy się nawet serialu. I to chyba nie jednego. No nie ma co, Ghost in the Shell obecnie przerodziło się w pełnoprawną franczyzę. Kiedy to odkryłem, obudziła się we mnie chęć zapoznania się z jakimś innym dziełem, którego akcja ma miejsce w tym samym uniwersum. Bo prawda jest taka, że ja naprawdę chciałbym być fanem Ghost in the Shell. Naprawdę. Ale jeśli widzieliście mój starszy materiał o pierwszym filmie, który stworzył Mamoru Oshii, to wiecie, że nie wzbudził on we mnie szczególnego zainteresowania tą serią. Ale mimo to byłem bardzo ciekawy tego, jak wygląda sequel, bo o ile o pierwszej części mówiło się bardzo dużo i bardzo często, tak o kontynuacji praktycznie nikt nie mówi. I byłem ciekawy, co jest przyczyną. Czy jest to niedoceniony następca oryginału, czy może jest to po prostu gniot, o którym warto zapomnieć? Pora dziś odpowiedzieć na to pytanie. Kontynuacja Ducha w skorupie ma miejsce parę lat po wydarzeniach z pierwowzoru. Jako iż Motoko, protagonistka poprzedniego filmu, zniknęła z egzystencji, jaką znamy, tym razem całość skupia się na jej najlepszym przyjacielu, Batou, który niestety jeszcze w pełni nie otrząsnął się z szoku spowodowanym nieobecnością swojej najlepszej kumpeli, ale szybko przekonuje się, że musi jak najszybciej się otrząsnąć, gdyż zostaje on wciągnięty w wyjątkowo dziwną intrygę związaną z tak zwanymi genoidami, które pełnią wiele funkcji, jak bycie mechaniczną pokojówką czy cyborgiem lekkich obyczajów. Ostatnimi czasy wiele z nich zachowuje się bardzo dziwnie, a jeden z nich nawet zamordował swojego właściciela. Batou razem z partnerem Togusą musi w takim razie odkryć przyczynę tych dziwnych zachowań. Jeszcze nie wie, że właśnie wbił kij w mrowisko, które jest pełne naprawdę kąśliwych mrówek. Wiecie co? Chyba nie ma sensu owijać was w bawełnę. Od razu powiem, że o ile pierwszy Ghost in the Shell nie przypadł mi do gustu, tak Innocence dla mnie jest lepszy. Tak, wiem, jest spora szansa, że wielu się ze mną nie zgodzi, ale nic nie poradzę. Jak dla mnie ten sequel jest w wielu aspektach lepszy i poprawia wiele rzeczy, które moim zdaniem niekoniecznie działały w pierwowzorze. Myślę, że najlepiej będzie opisać wam konkretnie elementy, które moim zdaniem robi lepiej. Pierwsza rzecz, tematyka. Tak samo jak poprzedni film, Innocence nie stara się być tylko głupią rozrywką. Cały film jest niemalże wypchany symboliką i gromkopierdnymi przemowami. O ile pierwszy Ghost był historią pytającą o istotę człowieczeństwa maszyn, tak wydaje mi się, że dwójka skupia się pod względem Tematycznym na ludziach, zadając pytania w stylu, czy człowiek tak naprawdę różni się od maszyny? I wiem, że w tym momencie już krzyczycie w komentarzach, ale chwila, chwila, przecież w poprzednim filmie też było sporo filozoficznych przemów, więc czemu tutaj ma to być niby lepsze? Cóż, moim zdaniem po pierwsze, tutaj te przemowy są faktycznie ciekawsze i nie brzmią jak łopatologiczny bełkot, a po drugie, pod względem animacji te rozmowy nie wyglądają już jak pokaz slajdów. Okej, niby jest tu jeszcze trochę statycznych konwersacji, ale i tak pod tym względem widzę poprawę. Ujmę to tak, Ghost in the Shell Innocence jest filmem, podczas którego oglądania autentycznie czułem się głupszy. Ale to akurat dobrze, bo oznacza to, że tym razem naprawdę mamy do czynienia z dziełem, którego mój plebejski umysł nie jest w stanie ogarnąć. Druga rzecz, postacie. W przypadku poprzednika naprawdę żałowałem, że Bato i Togusa nie dostali więcej czasu ekranowego. I choć nawet lubiłem postać Motoko, moim zdaniem byłoby jeszcze lepiej, gdyby obracała się wokół ciekawszych postaci. Natomiast tutaj jest inaczej. Zarówno Bato, jak i Togusa wreszcie mają swoje 5 minut. I tu faktycznie widać, że mają swój charakter. Jak wspomniałem, ten pierwszy ma obecnie lekkiego doła z powodu nieobecności swojej przyjaciółki. Ale nie znaczy to, że kiedy już dochodzi do walki, jest kompletnie bezużyteczny. Tymczasem Togusa jest tym bardziej rozsądnym pomagierem, który stara się trzymać dystans podczas wartkiej akcji, co ma sens, gdy zdasz sobie sprawę, że nie posiada on takiej ilości cybernetycznych ulepszeń. Zatem znacznie łatwiej go zranić, a on akurat ma rodzinę na utrzymaniu, co znaczy, że ma znacznie więcej do stracenia. Trzecia rzecz, animacja. Sama kreska nie jest jakoś szczególnie unikalna, ale i tak prezentuje się naprawdę nieźle. No i jak wspomniałem, wreszcie pozbyto się tu większości tych mega statycznych kadrów, w których postacie jedyne co robią, to kłapią dziobem w bezruchu. Ale oprócz tego sequel znacznie częściej korzysta też z animacji komputerowej. Znaczna większość miejscówek jest stworzona za pomocą CGI i choć faktycznie twórcy nie używali tych efektów tak subtelnie jak w poprzednim filmie, zwyczajnie nie da rady nie zauważyć znaczącego wzrostu nacisku na CGI. Ale jako iż ten film ma swoje lata, można się było spodziewać, że te efekty dzisiaj już się zestarzały. I częściowo tak jest, ale nie do końca. Fakt, większość z tych komputerowych scen wygląda jak cutscenki z gier na PlayStation 2, ale tak szczerze, aż tak mi to nie przeszkadzało. To nie jest tak, że te sceny wywołują krwotok z oczu. Nie, jak dla mnie ten dysonans między kreską a efektami komputerowymi nawet pasował do klimatu. Prawdopodobnie jak zwykle będę w mniejszości, ale dla mnie Innocence ma animację, która niekoniecznie jest lepsza od poprzednika, ale dla mnie jest bardziej ciekawsza, bardziej różnorodna. Kurczę, jak widać, większość składników tworzących ten film przypadła mi do gustu. I dla mnie ten sequel naprawdę poprawia większość rzeczy, które przeszkadzały mi w oryginale. Jednakże jest jedna rzecz, która moim zdaniem została tu wykonana nieco gorzej niż poprzednio, a jest nią tempo. Ten film momentami naprawdę się dłuży, ale to niemiłosiernie dłuży. Okej, w sumie trochę się tego spodziewałem, Bo widzę, że duża część tego typu głębokich filmów posiada powolne tempo, ale akurat w tym przypadku czasami wręcz trudno było mi utrzymać uwagę, a to jest film, który wymaga ciągłej uwagi, co niestety czasami sprawiało mi problemy podczas seansu. Niby fajnie, że tym razem ten film jest dłuższy niż poprzednik, ale czasami wydaje mi się, że jest on trochę sztucznie przedłużany. Podsumowując, wiem, że pewnie to będzie kontrowersyjna opinia, ale szczerze, ja osobiście znacznie bardziej wolę sequel Ghost in the Shell od pierwszej części. Nie powiem, żeby to był jakiś niedoceniony klasyk czy coś w tym rodzaju, ale jeśli już miałbym ponownie obejrzeć jakiś film z tego uniwersum, no to prawdopodobnie byłoby to Innocence. Wciąż nie mogę powiedzieć, że stałem się fanem tego cyklu, no ale przynajmniej dobrze wiedzieć, że jest chociaż jedno dzieło z tego uniwersum, które naprawdę lubię, a to już coś, prawda? A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, sayonara!